Six.
Sześć.
Sześć.
Reading and writing.
Czytanie i pisanie.
Czytanie i pisanie.
I read.
Ja czytam.
Ja czytam.
I read a letter.
Ja czytam literę.
Ja czytam literę.
I read a word.
Ja czytam słowo.
Ja czytam słowo.
I read a sentence.
Ja czytam zdanie.
Ja czytam zdanie.
I read a letter.
Ja czytam list.
Ja czytam list.
I read a book.
Ja czytam książkę.
Ja czytam książkę.
I read.
Ja czytam.
Ja czytam.
You read.
Ty czytasz.
Ty czytasz.
He reads.
On czyta.
On czyta.
I write.
Ja piszę.
Ja piszę.
I write a letter.
Ja piszę literę.
Ja piszę literę.
I write a word.
Ja piszę słowo.
Ja piszę słowo.
I write a sentence.
Ja piszę zdanie.
Ja piszę zdanie.
I write a letter.
Ja piszę list.
Ja piszę list.
I write a book.
Ja piszę książkę.
Ja piszę książkę.
I write.
Ja piszę.
Ja piszę.
You write.
Ty piszesz.
Ty piszesz.
He writes.
On pisze.
On pisze.